Our beloved President Tyrak welcomes you to our totalitarian paradise.
Gdy dokładnie rok temu recenzowałem konsolową wersję gry Road 96, życzyłem sobie, by w przyszłości zagrać w kolejną część lub produkcję osadzoną w jej uniwersum. Nie sądziłem jednak, że nastąpi to tak szybko, gdyż dokładnie rok później deweloperzy z Digix Art Studio spełnili moje życzenie, ale czy sprostali wysokim oczekiwaniom? Road 96 okazało się bowiem świetną i niestandardową przygodówką. Twórcy w przypadku prequela zatytułowanego Mile Zero nie chcieli jednak trzymać się sprawdzonego schematu i ponownie zabawili się konwencją gatunku.
I'm here in White Sands, Petria's most luxurious community, where in the upcoming days, President Tyrak is set to make a big announcement.
Czy z równie udanym skutkiem co w 2021 roku? Dowiecie się z recenzji. Startujemy!
Hello, I'm Sonia Sanchez. You're watching The Sonia Show for May 4th. The stage at Presidential Park has been prepped for Tyrak's big announcement later today.
Road 96 Mile Zero kolejny raz zabiera nas w podróż do skąpanej w słońcu totalitarnej Petrii, w której władzę od lat sprawuje przez jednych kochany, przez drugich znienawidzony prezydent Tyrak.
Already here, eagerly awaiting the words of their beloved president when Tyrak officially announces candidacy for the election. So, of course, I'll be here live, covering the event as it unfolds.
Akcja gry, podobnie jak w pierwowzorze, rozgrywa się w 1996 roku, ale kilka miesięcy przed wydarzeniami z Road 96. Fabularnie Mile Zero jest prequelem pełną gębą, gdyż w mniejszym lub większym stopniu poznajemy losy praktycznie wszystkich napotkanych we wcześniejszej grze postaci, a i jednym z protagonistów jest Zoe, wówczas zaginiona córka ministra ropy, a obecnie jeszcze naiwna nastolatka, dopiero odkrywająca tajemnicę totalitarnej ojczyzny.
Responsible for the attack at the wall in 86, tried to power. You'll just have to tune in here to GN.
W jej odkrywaniu pomaga dziewczynie druga grywalna postać, przyjaciel Kaito, notabene bohater pierwszej gry francuskiego studia zatytułowanej Lost in Harmony. Choć na pierwszy rzut oka para protagonistów jest dwójką stereotypowych, zagubionych nastolatków, to przy bliższym spotkaniu okazuje się, że niewiele ich łączy. Przyjaciół dzieli status społeczny oraz częściowo przez niego determinowane poglądy i postrzeganie otaczającej rzeczywistości. Zoe jako córka ministra mieszka wraz z resztą politycznej śmietanki na luksusowym osiedlu White Sands. Z kolei pochodzący z robotniczej rodziny Kaito mieszka wraz z rodzicami w biednej dzielnicy. Żyjący obok siebie, a zarazem w dwóch różnych światach bohaterowie będą musieli lepiej poznać siebie nawzajem oraz tajemnice Petrii. Wszystkie podejmowane przez nas w grze decyzje czy też działania mają wpływ na stosunek konkretnego bohatera do władzy. To, czy horyzont Zoe będzie w stanie sięgnąć poza luksusową fasadę, zależy więc tylko od nas. Choć sam pomysł prowadzenia narracji wydaje się całkiem ciekawy i z pozoru daje sporo swobody w kształtowaniu historii, to w gruncie rzeczy podejmowane przez nas decyzje zazwyczaj są formalnością.
Efektem psuje szczególnie fakt, że Mile Zero jest prequelem i osoby grające w Road 96 od początku wiedzą, po której stronie barykady stanąć.
Because it's the truth, dude. And another thing.
Jednak mimo wszystko historię poznaje się z przyjemnością, a i na finiszu twórcy zaskakują trudnymi decyzjami, które mają wpływ na losy bohaterów oraz wystawiają ich przyjaźń na próbę.
This story.
No dobrze, zapytacie, ale gdzie tu te zapowiadane nowości? Otóż w odróżnieniu od Road 96, Mile Zero ma zupełnie inną strukturę rozgrywki, będącą miksem pierwowzoru, ale bez proceduralności i wspomnianego wcześniej Lost in Harmony, w którym Kaito śmigał na deskorolce. W Mile Zero mamy więc tradycyjne sekwencje fabularne, w których prowadzimy dialogi, eksplorujemy lokacje w poszukiwaniu znajdziek i bierzemy udział w kilku wplecionych w fabułę minigrach, jak chociażby 4 wygrywa. Etapy te przeplatane są zręcznościowymi zjazdami na wrotkach czy deskorolce i uwierzcie mi, sekwencje te naprawdę robią robotę. W grze mamy w sumie 10 zjazdów, a każdy z nich opowiada jakąś historię i odzwierciedla nastrój, emocje i troski, z jakimi aktualnie zmagają się nasi bohaterowie. Podczas zjazdów nie brakuje także podejmowanych na rozstaju dróg decyzji, które obrazują przemianę wewnętrzną nastolatków lub też jej brak. Same trasy są świetnie zaprojektowane i efektownie reagują na nastrój postaci. Z kolei mechanika przejazdów nie jest zbyt skomplikowana, gdyż zarówno Zoe, jak i Kaito dysponują jedynie zmianą kierunku, skokiem i kucaniem. Choć brzmi banalnie, to podczas dynamicznych i wymagających precyzji przejazdów o zgon nie jest trudno, a warto go unikać, gdyż śmiganie nie jest celem samym w sobie. Na trasach zbieramy kryształy oraz trzy zazwyczaj trudno dostępne monety. Im więcej kryształów uzbieramy bez przerywania kombo z kuchą, tym więcej punktów zdobędziemy i co za tym idzie? Dostaniemy lepszą ocenę. Oczywiście jakość naszych zjazdów nie ma absolutnie żadnego wpływu na historię, ale sama struktura tras oraz świetnie dobrany soundtrack zachęcają do maksowania wyników. Jeśli jednak komuś ten element rozgrywki nie będzie odpowiadał, gra po kilku potknięciach daje możliwość pominięcia tego etapu.
Let's go!
<laughs> Adam is crazy in love with Sonia Sanchez. Mind-blowing stuff right there.
Yeah, this isn't gonna end well for Adam.
Skoro już wspomniałem o soundtracku, to ten w Mile Zero pełni jeszcze większą rolę niż w Road 96. Muzyka podczas przejazdów pomimo swojej różnorodności nie tylko świetnie oddaje klimat lat 90., ale także uwalnia adrenalinę do krwi. Usłyszymy orientalne kawałki, nieco disco i jazzu, muzyki elektronicznej oraz rocka za sprawą utworu No Brakes zespołu Offspring. I warto w tym miejscu podkreślić, że Mile Zero nie jest grą rytmiczną. Tak więc w tym przypadku muzyka nie stanowi konkretnego elementu mechaniki, lecz jest ornamentem czyniącym gameplay bardziej atrakcyjnym.
Jeśli chodzi o oprawę graficzną, to podobnie jak w Road 96 mamy do czynienia z tą samą oszczędną, nieco komiksową stylistyką. Podczas dynamicznych przejazdów zyskuje ona jednak nieco pazura i niektóre trasy wzbogacone efektownymi wizualiami prezentują się naprawdę imponująco. Żeby jednak nie było tak kolorowo, gra przynajmniej przed premierą borykała się z drobnymi, a niekiedy nawet dość zabawnymi problemami technicznymi. Na jednej z tras po wybudzeniu gry z Quick Resume nie mogłem skręcać. Problem ten nie ustał nawet po ponownym uruchomieniu etapu i konieczne było uruchomienie gry na nowo. Innym razem Zoe jechała odwrócona plecami do kierunku jazdy i przebierała nogami w drugą stronę. Dość zabawny błąd, który jednak nie przeszkodził mi w ukończeniu etapu, ale co ciekawe, wystąpił on po uruchomieniu gry z menu pauzy. Zdarzały się także glicze z niszczonymi na mieście plakatami propagandowymi, które znikały i ponownie pojawiały się na moich oczach. Są to jednak drobne błędy, które może już w popremierowej wersji nie będą miały miejsca. Dość rozczarowujący jest także czas konieczny na ukończenie gry. Całość zajmie nam około 4 godzin, jeśli będzie nam zależało na wykręceniu dobrych ocen za przejazdy. Osoby pomijające etapy zręcznościowe ukończą wątek fabularny w mniej niż 2 godziny. Trzeba jednak pamiętać, że Mile Zero nie jest do końca pełnoprawną odsłoną serii, lecz bardziej samodzielnym dodatkiem. A i samo Road 96 nie było dużą grą i mogliśmy ją ukończyć w około 5 godzin. Bardziej od skromnej długości rozgrywki zawiodły mnie możliwości powtarzania etapów po jej ukończeniu. Otóż możemy wrócić jedynie do wcześniej ukończonych przejazdów i walczyć o lepsze oceny, co jest oczywiście bardzo fajne, ale twórcy nie dają możliwości powrotu do fragmentów fabularnych. No i to już jest nieco mniej przyjemne, gdyż uniemożliwia nam zebranie pominiętych znajdziek i podaje w wątpliwość, czy podejmowane decyzje w grze miały jakikolwiek wpływ na przebieg i finał opowiadanej historii. W ogólnym rozrachunku jednak Road 96 Mile Zero jest grą udaną. Produkcja studia DigixArt sprawnie przeplata sekwencje fabularne i zręcznościowe, dzięki czemu nawet przez chwilę nie pozwala nam się nudzić. Jest to ciekawy i oryginalny projekt, dzięki któremu lepiej poznajemy bohaterów z Road 96 oraz genezę buntu kultowej już dziewczyny z puzonem. Muszę jednak przyznać, że podobnie jak w zeszłym roku odczuwam pewien niedosyt i w Mile Zero mogło wszystkiego być więcej. Ale niezaspokojony apetyt jest poniekąd świadectwem dobrze wykonanej przez twórców roboty. Cóż, nie pozostaje mi więc nic innego jak powiedzieć, mam nadzieję, że twórcy nie porzucą marki i w bliskiej przyszłości zafundują nam fabularny dodatek lub nową grę zrealizowaną w podobnej konwencji. I oby to życzenie ponownie spełniło się za 12 miesięcy. Ocena końcowa 8 na 10. To już koniec, jeśli podobał Ci się materiał, to zostaw łapkę w górę. Nie zapomnij o subskrypcji i kliknięciu w dzwoneczek. Do usłyszenia, cześć!